<clears throat> Zależy jacy killerzy. Mam nadzieję, że nie będą nudni albo jacyś awkerzy, tylko coś ciekawego. Może ten nowy killer? A ten nowy killer nie wiem, jak działa, powiem szczerze. Dobra, on nic nie wziął, więc szansa jest, że to jest po prostu awker jakiś. A zobaczymy. Na samym początku zawsze szukam jakichś rzeczy, które mogą być w okolicy, które by mówiły mi, jaki jest killer. Jakieś dźwięki albo jakieś przedmioty, które by na to zwracały, czy dawały mi info, co to jest. A dobra, o. Unknown to jest, okej. Więc już wiem, jaki killer i czego się spodziewać. Dobra, nie widział mnie, poleciał za tamtymi. A nie, za mną poleciał, dobra. Nie wiem, dlaczego się uparł na mnie. Dobra, wiem, że mam litę, upitnę mu dalej. Dobra, on będzie chyba pluł we mnie. Dobra, nie chcę, żeby mnie trafił. Dobra, gdzie są paletki? Dobra, tu jest paletka. Robię tak. I jak się typek wystraszy. A nie, leci za mną dalej. Dobra, chyba mnie olał, bo widzi, że potrafię się lupować, więc nie tracąc czasu idę szukać gena gdzieś tu w okolicy. Przy okazji pamiętając, że tamten ma połówkę, chociaż już widzę, że już jest praktycznie zrobiony. Więc zrobię jakiś na środku. Dobra. A z lewej widzę, że dwie osoby gania. Tamci tego gena nie skończyli, więc będę musiał tam wrócić za chwilę. Chyba że ogarną się te dwie osoby i na przykład za jednym poleci.
Klapsiko o tu, tak? O.
<laughs> Siema Kiryk. Że jak za jednym poleci, to ten drugi wróci do tego gena i spróbuje go skończyć. Chyba że tam kręci się wokół tego gena i po prostu nie pozwala. Więc trochę wymusimy na nim ruch w tego typu sposób, że jak zobaczy, że jest kolejny gen robiony, to po prostu zrezygnuje, będzie szukał dalej ludzi. A widzę, że się tam dalej kręci, więc nie pozwala, żeby ten generator został skończony. A idzie teraz w moją stronę. No dobra, polupujemy się trochę. Zobaczymy, co potrafi. Okej, dobra, zlał temat, więc możemy automatycznie wracać do gena. No i git. Trzeba jak najmniej czasu marnować na to, że się na przykład nie lub... O, leci za mną znowu. Tego gena uderzy? Nie, nie uderzy, dobra. Raczej przyjmę na klatę hita. A dobra, użył skilla, więc nie muszę. O, przeteleportował się. Okej. Aha, to tak to działa. Do tego nie wiedziałem.
Drze mordę 30 sekund, co to za postać? Ja pierdzielę. Pół godziny będzie darła mordę. Gdzieś się tu lupują w okolicy. Dobra, chyba se poszli. A nie, dalej. Dobra, ale widzę, że dalej ją gania, więc liczy na to, że ją dorwie. Dobra, drugi generator zrobiony teraz. Ważna sprawa. Trzeba zrobić generator, który jest mniej więcej na środku mapy. A on jest najtrudniejszy do zrobienia. Zawsze. Najlepiej, żeby ostatnie geny... A, już jest tu robiony, dobra. Najważniejsze, żeby ostatnie geny były jak najdalej od siebie. Najczęściej, żeby były po prostu naprzeciwko. No, można zrobić bardzo łatwo genlocka, czyli trzy geny bardzo blisko siebie i wtedy killer praktycznie wygrywa, jeżeli nie popełni błędu. No ale wydaje mi się, że ten raczej zrobi disconnecta za chwilę. Bo cztery geny nikogo nie powiesił. I najczęściej to powoduje frustrację dla killerka. Albo się podda po prostu, poczeka, aż zrobimy wszystkie i będzie stał w miejscu. Okej, zaraz zobaczymy, bo mi się zaraz obsesja odpali. Lubię ten perk, bo co jakiś czas mi pokazuje pozycję zabójcy. Dobra, gania się tam z kimś. Także jest on trudny do grania, powiem szczerze. Bo on też mnie widzi. No właśnie, i dlatego tutaj przyszedł. Tak mi się wydaje. Dobra, nie wiem, co te dziadostwo robi. Przeteleportował się? Nie wiem, co to... A dobra, znikł. Czyli przeteleportował się. A idzie tu z powrotem. A, tamto uderzyło się chowała, lo. Ui, dobra, wracamy. Kusimy go cały czas. Może mieć Noeda. No i takich surwów nie lubimy za bardzo. Którzy biegają koło... Wszystkie palety zrzuca gość. Chociaż jest końcówka, no dobra, no. O, nie wiedziałem, co ten killer zrobi, powiem szczerze, mogłem nie uciekać, ale... Bałem się, że mnie chwyci z tego generatora. Się uparł na niego, chcę dojechać kogoś. Chcę dojechać chociaż jednego, widzę. O, dorwał w końcu, dobra. Znajdzie czas, żeby zrobić tego gena. Raczej powinienem skończyć.
Bzium. Dobra, gdzie jest drugi? O, nie ma Noeda, dobra. Ale powalił już drugą osobę. Nie fajnie, nie fajnie dany typek zrobił. Myślałem, że to robi dlatego, że ma adrenalinę, ale jednak nie ma. Aha, bo to dispel mogę zrobić, okej. Raczej nie idziemy ich ratować. Chociaż? No dobra, uratujmy, dobra, bo jestem na streamku, to uratuję ich. No patrzcie, położył tamtych. Dobra, wiem, co zrobię. Jak jest takim cwaniaczkiem. Chociaż tamten, what the fuck? Tamten się wiesza. No nie mogę, serio. No chodź po mnie. O, poleciał po nich. Nie trafił, dobra, git. Okej. Misja wykonana, dobra, możemy teraz się ratować. No i co, Kiyuriko, myślisz, że DBD jest takie straszne? Patrz, jak ładnie poopowiadałem o tym, co się dzieje i jak robić. Widzisz? A, dał się położyć znowu. No nie wiem, czy mu pomóc, czy nie, bo teraz będzie jeszcze lipa. Dobra, trochę go pokuszę jeszcze. O, wiem, co zrobię. Będę tam drzwi otwierał. Nie, nie ściągaj go jeszcze. Nie, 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 nie ściągaj go. Nie. Mam do czynienia z debilami. O, po co to zrobili? Dobra, ja ich już nie ratuję. Ja już ich nie ratuję. To jest bez sensu. Oni dają mu tylko więcej możliwości. Zamiast poczekać, aż będzie ta brama 3/4 otwarta albo cokolwiek, to nie. Od razu poleciał go odbić. Nie ma sensu, są głupkami. Cześć Lunasi, yo! Ja tu staram się być narratorem w DBD. Chcę podejść do giereczki trochę inaczej, więc będę opowiadał w co i jak. Może będzie